Proszę Państwa, w końcu nadszedł ten czas, żeby... <laughs> Czasem Karol, żeby rawką spróbować wjeść na pastwisko belę siana i oczywiście zakryć siateczką i zostawić konikom. Zobaczymy, czy nam się to uda. No tutaj dowiezione zostały, proszę bardzo. O, sianko jest. No ale zobaczymy, czy da się wjechać na te pastwisko i czy Toyota da radę w ogóle, nie? No faktycznie, bo tu już się, bo oczywiście błoto porobiło w ciul. Jak to wygląda, wam pokażę. Zaraz będzie ciemno, więc też nie będzie to jakiś szał jakości nagrania. No ale spoko, nie? <laughs> Damy radę. Jak konie będą w szoku nagle. O, matka wiezie całą bel siana? Dzień dobry, witam. Ojejku, tak? No, matka już zeszyła derkę. Zobacz, derkę ci wzięłam. Tutaj ten jedzonko właśnie, żarcie. Bo to najważniejsze dla moich kochanych syśków. Co to psi... O, jak patrzy. Wilbek, ty w szoku jesteś? Poczekaj, już ci matka da. Proszę. Chodź, Wilbek. A Wilber oczywiście musi... O, Hakamadzie zarąbać. Chodź, Wilburku. Proszę bardzo. Super, kotku. Zajadaj ładnie. Nom, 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 nom. Jak zadowolony? Udało się, Karolak?
Czemu mi razisz po oczach?
<laughs> No bo tak jedynie widać. Tu była reparacja szybka, bo była wielka dziura z tej strony. Musiałem jakoś to zakleblować, nie? Ale spoko. Wilber, ciesz się, haki. Haki w derce, teraz jeszcze wodę nalejemy i będzie. I macie sianko. No. Super, zajadajcie. Obstawiam, że tak w ile? W tydzień, Wilbuś? W tydzień zjesz? W tydzień, dobra. No to super, tydzień może być. Tymczasem haki, czemu ty koniu tą belę próbujesz zwalić? No dokładnie. No właśnie. Jesteśmy sobie dzisiaj na spacerku z prawie całą rodzinką. Koniki zadowolone, szczególnie Hakamada. Znowu derkę sobie rozpruła. No ale cóż. Co? A, no, <laughs> Karol se nos pociera. A ja w ogóle nie widziałam, no. Dobra, cicho, nieważne. Dobry wstęp, dobry wstęp, Karolku. Tu jest fajna przeszkoda, którą ostatnio też skakaliśmy. I dawaj z Wilberem zobaczymy, czy Wilber skoczy. Shelby! Shelbinek, chodź szybko się przywitać, chodź szybko! Tak, do widzów, no super, powiedz. Tak, powiedz, że ty też jesteś na spacerku, no super.
Skoczył.
Zamiana roli, Wilber puszczony, haki na uwiązie. I powiem wam, że tak to od razu idzie, bo tutaj go motywujemy, żeby szedł dalej. Tylko że jak jestem na Hakamadzie sama, to on nie idzie ze Chiny. Nie, Wilber? No dokładnie. O, no tak. <laughs> Ty, ale źle poszłeś, Karol. Źle poszłeś, tutaj jest przejście. <laughs> O, proszę. Patrz. Patrz jaki dziad. Arab. O, o. Tak, tak. Dawaj, Arab. Poszedł. Ale patrz, jak on Araba robi, nie? Spójrzcie na ten piękny widok. Psinek, a ty, czy ty się tarzasz? Co ty, psinku? Ty się tarzasz, tak? Tylko nie w rzeczach tutaj. O, jaka joga, psinek. Kto cię będzie mył? Powiedz. O, jak sobie usiadła i podziwia, proszę bardzo, ten piękny widok. Tylko Śnieżka jest za chmurami, niestety. Ale ogólnie bardzo fajna miejscówka na tereny, więc jak przyjedziecie, to na pewno tutaj będę z wami jeździć, bo jest pięknie. Nie? Dokładnie. Nie no, nie mogę znieść tej derki. No nie, no nie, no nie, no Hakumił. Co ty robisz z tymi derkami? Panie pilocie, dziura w helikopterze. Ale łysy ten helikopter jakiś. Albo... A, ładunek może wjedzie.
Się tam chyba usrała w środku.
Albo co jest? Leci, leci. W końcu widać, bo zawsze słychać. Zawsze słychać, a tak to no, nie widać. Jest cały psinaczek. Nie? No pochwal się widzom jeszcze raz. O, proszę bardzo.
Bardzo ładnie.
No, dokładnie, bo tam jakaś kubka jest, dlatego.
Zawsze jesteś. Hancia będzie kąpać.
No, to jest psinak zawsze.
Idziemy? Ej.
Ona się we wszystkim tarza, nie? Tak, psinku?
Chmury lecą.
Dokładnie. Leci! <laughs> O, pięknie to wygląda, no. Fajnie, fajnie. O, pa, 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 jaki, pa, jaki. Jak leci. <laughs> Patrz. Patrz jaki, no, Wilber. Nie poznaję Wilbera. <laughs> Ja pierdzielę. Ten normalnie... No jakiś speedrun normalnie, ty. Bo konie uwielbiają tutaj tą łąkę, nie? Sarny lecą, patrzcie, kurde. Dawaj, Zenek. Ale one tutaj mieszkają, one cały czas tu mieszkają, wiesz?
To wiadomo.
Bo już który raz przelatują przez tą łąkę i ich nagrywam.
Goła sztuczek.
No. A konie, o, teraz sobie jedzą. Karol na ambonkę chciał strasznie zobaczyć. Ej, tam leje normalnie. My zaraz... Tam leje, dawaj, Karol.
Wiemy, bo deszcz tam leje.
Zaraz to do nas przyjdzie. Tutaj słońce, tam leje. Ja pierdzielę.
Tęcza! Ej, ale pierwszy raz jest taka cała w ogóle. Tak? Ale ja muszę zejść do was na dół i nagrać konie z tęczą. No pada, no wow. Czekaj, bo jak... Poczekaj. O wow! Niesamowite to jest w ogóle. Ja nawet nie wiem, jak to ująć, żeby konie było widać. Ja pierdziu, kochani. No dzisiaj jakiś dzień fajny. Normalnie. Patrzcie, zawsze takie dni są. O, teraz dam na szerokokątny. No ja w ogóle nie pomyślałam o tym, nie? Wow. Jakbym dorobiła to w fotomontażu tą tęczę teraz. Przecudowne. I tam druga w ogóle, patrzcie, jak się robi. No idziemy po złoto. O kurde. Teraz kto ma farta, ten ma farta. Zobaczyć taką tą tęczę. A wiesz, że tam jest nasz dom? Złoto jest w naszym domu. Normalnie? No prawie jest. Ja pierdzielę, Wilber galopujący na tle tęczy. No piękne. I jeszcze pierdki. No. Cudowne, patrz, tutaj jest słońce. No, mamy jakiegoś farta mama dzisiaj. Proszę Państwa, Hakamada oficjalnie zwaliła siano na drugą stronę. No, ewenement po prostu. Wilber, czy widzisz, co ona wyczynia? A, no, cwaniara, bo na zewnątrz jest mokre. Teraz się odwróciła te sianko na bok i z dołu je, tak? Kochani moi drodzy, dzień dobry. Witam w kolejnym dniu. Wilbuś. Dzisiaj zajmiemy się grzywą Wilbera, bo zobaczcie, widzicie, co ten irokez, co pogoda zrobiła, o, z irokezem. Tak, powąchaj, powąchaj, no. Proszę, ugryź sobie. To nie jest do jedzenia, tak? Dobre? Dobra, uwaga, Wilbuś, czekaj, ja odłożę nożyczki albo tak schowam, żeby się nie nadzić. Uwaga, będę psikać. Dobra. Nie bój się, nie bój. Bardzo dużo muszę tego napsikać, niestety, żeby ci ten irokez był mokry i wtedy uniosę go do góry. I to jest najlepszy sposób w ogóle, na mokro obcinać irokezy, proszę Państwa. Dobra, pokażę Wam. O, otóż tak to wygląda. Na mokro. O, proszę bardzo. I teraz jeszcze ten bok. Ten bok myślę, że najlepiej wygląda mimo wszystko. Ogólnie, kochani, bardzo fajnie. Siadłam sobie na hakamadę i zaczął padać deszcz. I jesteśmy całe mokre. Hit sezonu po prostu.
Nice. Everybody. Wilbur? No ale hit. Proszę bardzo, takie dzisiejsze to tylko, wiecie, taki stępik, kusik, o, widzicie, zmiana kierunku. Super koń, brawo. Dosiadem i takie tam różne. W ogóle założyłam siodło Wilbusia. Poprzedni łęk pasuje ogólnie. Też dla Hakamady. I dzisiaj tak ujeżdżeniowo, no bo wiecie, no stęp, kusik, tak, nie wiem, 10 minut. Chciałam wsiąść, a tutaj lunął deszcz i tak sobie stępujemy cały czas w deszczu, nice. Nie haki? No dokładnie. A prrt. Prrt. Super. Proszę bardzo. Wyszykujemy smaczka. Ale zakłusujemy dla widzów. O, o, o. Ale tak troszkę jakbyś mógł... O, dobrze. Niech będzie. Tak ona robi teraz życiowe koła. Tak, super koń. Brawo. Koń wyszedł na koło, sama. No patrz, patrz, ona od razu z głową w dół leci. Ja nie wiem, jak wam to nagrać, kurde. Kurczę, no z telefonem ciężko, tak proszę państwa. Ale chciałam jakoś poskładać ten vlog z racji tego, że Wilbur tak odwalał ostatnio na tym spacerze, że fajnie było to wstawić, nie haki? Patent dalej jest, deszczyk pada, ja mam cieplutko, nie? I sucho. To najważniejsze, koniu. Wiecie, koniki już odprowadziłam na pastwisko, ale stwierdziłam, że muszę wam to pokazać i przyjechałam specjalnie autem. Patrzcie, jaka mgła. Co jest grane w ogóle? Nie wiem, o co chodzi. Podjedziemy do koni. Zaraz się dowiemy, o co chodzi. Ale a oni już patrzą, już patrzą, kurde. Dopiero co ich ten przyprowadziłam. <laughs> Patrzcie, jaka mgła. Nic nie widać. Nic nie widać. Dobrze, że konie widać jako tako. O, o! Proszę bardzo. To są moje ukochane konie. Dzień dobry. W sumie to już do widzenia, bo koniec odcinka jest, konie. Już. No, żegnamy się z widzami. No, mówię wam. Także papatki. No nie ma jedzenia, macie jeszcze sianko tam, macie, no. Do zobaczonka, do następnego odcineczka, tak? Powiedzcie widzom. A co tak chuchasz, dmuchasz, koniu? Chciałaś się przejechać, tak? No. Jak przyczepę kupię, to się przejedziesz.